Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mr. Morphy, a dzisiaj jesteśmy na serwerze Teamcraft. Tak, Teamcraft, Teamcraft. Dzisiaj sobie pogramy może na survivalu. Tak. A nie, tutaj w sumie. Ło, ale lag, ale lag, ale lag, ale lag, ale mnie cofnęło. Ogólnie jest w tej chwili 22 mojego angielskiego czasu. Survival plus gildię, dobrze. Jesteśmy w mojej gildii, tak, jak widać. Nic się nie zmieniło. Aha, dobra. Ja tutaj robię to wszystko, nie wiem, czy kojarzycie z moich odcinków z Lewe Cuba, Francia.pl. Francio.pl. Nie pyly. Bo pyly to nie jest pyly, tylko PL. Co? Nie wiem, co dzisiaj możemy zrobić. Może dokończymy magazyn. Nie wiem, coś tak myślę. Mam ochotę na magazyn. Tak. O Jezu, mam przestawioną klawiszologię. Reset keys. Dobra. To będzie taki mały. Bardzo mały. Fajnie by było, gdyby jakieś diaksy wyleciały. Bo ogólnie jestem biedny i mam mało diamentów, bo tu bardzo ciężko lecą. Jeszcze położył źle tego. Bam. Bam. Tutaj będą dwie. To jeszcze jedno. Tylko tutaj. O. O, dobra, mam pomysł. Zobaczycie, jak to zrobię. No, tak będzie ładnie. O. Mam pochodnie? Oczywiście, że mam. To to będzie tak. O. Tak, koksa. Nie. Tak, Morphy zjedz koksa. Koks smaczny.
Na razie tu jest ogólnie nasza gildia. Taka, tu są ogólnie gildie bardzo drogie. Uwierzcie mi, tą gildię zbieraliśmy chyba... Bo tu jest ogólnie... Aha, zapomniałem najważniejszego powiedzieć. To jest... Zgadnijcie, na jaką to jest wersję. Tak, 1.7.2, tak, to jest wersja Minecrafta serwer 1.7.2. Nie zmylcie się, bo teraz jest prawie 20, prawie północ jest polskiego czasu. Nie wiem, czy to w ogóle wrzucę, ale prawdopodobnie tak. To jest taki może nawet świąteczny bardziej odcinek. Ho, ho, ho i w ogóle. Tak idealnie to powiedziałem. Ho, ho, ho i w ogóle. Przydałby się piasek. A tu będzie moja taka kopalnia, kopalenka. Bardziej można powiedzieć. O. Jednak gadają nas. O, no teraz naprawdę mi wróciła perła. Musiałem kupować za... Aha, może pokażę mojego Ender Chesta. To jest mój Ender Chest. 6 diaksów, tam mało. Tutaj są zbrojki takie zwykłe. Tutaj 12 koksów. O, 17 skrzynek, to dobra. To już nie muszę robić. Dobra, i patrzcie to. Tu, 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 tu. O, możemy nawet tak. O. Tu, tu, o. No i możemy nawet jedną sobie jeszcze, o, tak, no. Mamy ładny magazyn, prawie okrągły. Dobra. Odcinek nie będzie zbytnio jakiś taki pro, bo jest taki zapoznawczy. Będzie więcej odcinków z tego serwera oczywiście. Takie jakieś klepy i tak dalej, i tak dalej. Wow. O, normalny koks, czyli takie złote jabłuszko. I jest unikalny drop ze stone'a. Jak widzicie, sporo tego dropi. Tutaj to nie jest wszystko. Bo jeszcze może wypaść nawet beacon. O, co? Aha, dobra, to jest moje sprawdzanie terenu. Tutaj nie ma na tą wersję tego nowego pluginu, tylko jest taki zwykły. Ten taki, że trzeba samemu claimować. Nie ma dużego claimu oczywiście, bo po co? Ogólnie napiszcie w komentarzach, jak się wam podoba moje nowe intro na kanał. Zrobione przez mojego dobrego przyjaciela Fistermana. Fistermana, no.
Zawsze mnie poprawia, bo nie wiem, jak wymówić jego nick. Chociaż ja wiem, jak lepiej. Wow, ale poleciało to żelazo. Tu, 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 tu. Nie wiem, czy będzie to słychać. Oby nie. O Jezu, dobra. O, dobra. Przyciszyłem troszeczkę, bo za głośno. Nudno jest tak przy kopaniu bardzo. Bardzo, ale to bardzo nudno nawet, bym powiedział. Chciałem to tak zrobić do bedrocka. To trochę będzie trwało, ale myślę, że na klepy będziemy to otwierać i to będzie taka nasza przenośna fosa. Poczekajcie. F, N, N, M. O tak, dobra, jest. Poczekajcie, list. O, jest. O, Matius. Nie wiem, czy wam mówiłem, że ja mam na imię Mateusz. Ale nie. Morfi pasuje bardziej. Wow. Oby wyleciał jakiś diaks, bo mam już ile użyć? 11, o mój Boże. To będziemy musieli sobie zrobić na następny kilof. I pokażę wam tutaj system tego enchantowania, bo jest zarąbisty. Po prostu jak... O, dobra. Dobra, na razie położę tutaj kobla. Tu zobaczcie, mamy... Mogę wam udowodnić nawet, że jest 1.7.2. Tak. I gdzieś tu były kwiatki nowe, ale coś się zgubiły jakoś. O Jezu. Aha, chyba zostały w poprzedniej bazie, jeżeli się nie mylę. O, strzały z darmowego pakietu PWP należące od FrancioPL. <laughs> Nie pytajcie. 3 diaksy. Jeden człowiek, który chciał je przerobić na kilof. I oto się to stało. I zobaczcie. No, pewnie myślicie, głupi Morfi chce sobie zaklnąć diamentowy miecz na pierwszy level, ale nie, patrzcie. Mamy wszyscy jeden, nie? I patrzcie. Można enchantować dalej. I dalej. I dalej. Tylko czasami się to baguje. I dalej. Już mamy 5. Wow, 2 kilofy? Ej, naprawdę?
Żal, mamy 2 kilofy? O nie. Byłoby za pięknie. Dobra. Spróbujemy na 8 level Unbreaking 1. Tu mamy Unbreaking 2. Jest. I będzie Unbreaking 3. Nie, dobra, Unbreaking 2 musi starczyć. Poczekajcie. Nie, musi być Unbreaking 2. I może zacznę już te schody tutaj, bo ja chcę takie fajne schodki zrobić. Takie sweet. Zobaczę, może jeszcze mam tutaj, powinienem mieć, bo wkładałem chyba. No, mam jeszcze, dobra. OP. Jest OP. Jej. I może w środku nie, będą puste schody, będą ładne. Poczekajcie, strolujemy. Zobaczcie. O. Oczywiście zawsze się mylę. O Jezu, co to był za głos? Nie. <clears throat> Czekajcie, ktoś napisał? Aha. I zobaczcie teraz. <laughs> Ty niegrzeczny. A ty niegrzeczny. A ty. Chyba nie. Szpanuję emotkami. Wow, szpaner. Ponieważ nie będę przyjmował byle kogo. Jeżeli macie Skype'a i około 12-13 lat, to możecie mieć tak 70% szans, że was przyjmiemy. Nie wiem. Jeżeli ktoś zacznie grać na tym serwerze dzięki mnie, to bardzo dziękuję temu komuś. Ogólnie to jest zarąbisty serwer, tak. I tak to nie jest reklama, bo ja tu gram normalnie. Nie chcę tutaj mieć żadnego youtubera ani nic, bo trzeba tylko zrobić reklamę, ale nie chcę. Nie. Bo to nie jest przyjemne. Wow. Dobrze. To był taki filmik bardziej... Tak, tu będzie taka wieża jak w Mordorze.
No, taka duża, tak jak z wieża Saurona. Tak, tak będzie fajna. I tam na górze będzie to miało takie rogi i może zrobimy z wełny to oko takie. To wszystko będzie w następnym odcinku, ponieważ teraz muszę już kończyć, bo jest późno. Jeszcze pewnie to będę musiał zrenderować i tak dalej, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Był z wami Mr. Morphy. Pozdrowionka.